Hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy, z tej strony LLBKI, a dzisiaj znajdujemy się ponownie w Ethanie Carterze, a raczej w jego zaginięciu. Czemu zaczęliśmy tam akurat? Ponieważ gra mnie troszeczkę wcześniej wyrzuciła po respawnie, tak więc musieliśmy zacząć tam, aczkolwiek ja to nadrobiłem, jak widzicie, i już jesteśmy na zewnątrz, gdzie bardzo głośno szeleściwo, znaczy u mnie jest to głośno, u was ewidentnie nie, jakby to nie ma problemu. Tu jest coś ala tam, a tam jest jakiś dom w ogóle, właśnie. Ja bym chciał najpierw zacząć od tamtego miejsca. Ze względu na to, że bardziej mnie interesuje niż to dalsze przejście tam. W ogóle pełno jest tych chatek takich i one są chyba, jak się nie mylę, to są jakieś chatki rozdzielnie, ponieważ tutaj wszędzie jest. A nie, tutaj nie ma, proszę bardzo. Wszędzie tam wcześniej były takie skrzynki po prostu elektryczne przy tym. Ale jeśli tutaj nie ma, no to zobaczmy może, co jest w domu, o ile da się do niego wejść. O, da się. A może i nie. Spróbujmy może z innej strony. Okej, od tyłu się nie da na pewno. To też byłoby ciężko, kurczę. Nie da się chyba wejść, tutaj tak zakładam. Zakładam, że klikanie kilka razy nic nie da. Tak więc zostawmy to. Może jest jakiś klucz do tego miejsca. Tak przynajmniej zakładam, to jest jedyne co mi przychodzi aktualnie do głowy, tak? Więc ja niczego tutaj nie widzę, więc tutaj też nic. A, tutaj jest jakieś przejście, proszę bardzo. Pytanie, czy ono jest jakieś... do czegoś nas doprowadzi, czy też nie? Prowadzi nas ewidentnie za te wszystkie budynki tutaj. Pytanie, czy dało się też normalnie dostać, możliwe. O, proszę, zobaczcie, jest winda. Do góry. Badaj, nożyczki. O, proszę. Nie wiem, do czego nam się mogą przydać. Aktualnie jadę do góry. Nie wiem do końca, czy to było to, co miałem zrobić, czy też nie. Zakładam, że raczej tutaj i ten nie poszedł, w sensie, no nie wydaje mi się, to było dziwne bardzo, ale jeśli okaże, że tak, to trochę słabo. Bo, znaczy no, ewentualnie zjedziemy sobie na dół, tak jak będzie trzeba. Ale tam chyba rzeczywiście nic nie ma specjalnie, więc może ta winda rzeczywiście była punktem docelowym tej naszej wędrówki. Wiecie co? Jedziemy z powrotem na dół, bo wydaje mi się, że tutaj, że to jeszcze nie to, nie? Że jeszcze tutaj będziemy musieli wrócić, przyjechać do góry. Jeśli nie, jeśli się okaże, że nie, no to najwyżej tutaj wjedziemy jeszcze raz, tak? Ale no wybaczcie, tak jakby jeśli zakładałem, że gdzieś tam dalej będziemy musieli iść.
No wydaje mi się, że tam jest coś ala ścieżka, ale najbardziej się właśnie boję tego, żeby gdzieś pójść i potem się nie... potem się cofnąć głupio. W sensie, potem się musieć cofać głupio, właśnie jak teraz. Dlatego też po prostu strzelam, które miejsca mogą być lub nie mogą być naszym docelowym punktem. W ogóle co tutaj robi ta lina? Ona ma tutaj chyba chronić, tak? Po prostu, ma być taką ochronką, ale oprócz tego, co ta szpula tutaj robi, nie mam pojęcia. Dobrze, mniejsza o to. Na razie stąd wyjdźmy i wróćmy do samych tej domów, etc. Kusi mnie cały czas ta tama tam, ponieważ jest dosyć interesującym po prostu miejscem. Tym wszystkim. Jestem ciekaw, jak można się tam po prostu dostać. W sensie, czy jest jakiś klucz? Czy jest jakiś sposób, aby tam wejść? No i też jeszcze zwiedzam przede wszystkim okolice, jak zwykle zresztą. Bo przede wszystkim okolice mnie interesuje, jeśli coś znajdziemy, jakąś znajdźkę, to fajnie, jeśli nie, no to po prostu przejdziemy do tego, co jest bardziej obvious, jeśli można tak powiedzieć. Okay, tutaj też ewidentnie nic specjalnego nie ma. No, czyli tak jak mówiłem, chyba ta winda będzie dalszą częścią naszego śledztwa. A więc dobrze, że tam nie poszedłem dalej, jak idiota. Tylko się cofnąłem. No interesują mnie te budynki, tak? Jakby coś w nich znajduję. To jest, widzicie, ewidentnie jest jakieś wnętrze. Chyba że zostało właśnie celowo wymodelowane, bo w sumie ten świat ma tak, że ma wiele rzeczy, które są wymodelowane po prostu, żeby były dla tego świata. Okay, tutaj też się nic nie da zrobić. Tutaj też nie, nic, nic. Również nic. Może tu od boku. O, proszę bardzo, od boku się udało. Mam coś do zbadania. Gablota na ścianie. Przebranie w kształcie... Przepraszam, przebarwienie w kształcie topora. Gablota na topór strażacki. Topór? No właśnie. Przepraszam, tam trzeba było kliknąć. Czekajcie jeszcze raz. Okej, gdzieś w środku budynku jest topór ewidentnie. Widzę pełno krwi, więc to niczego dobrego nas nie doprowadzi. Idziemy tam za chwilę. Zniszczone od wewnątrz, od zewnątrz? Ogromna siła, desperacja, gniew. Zniszczone drzwi. I ktoś się tutaj ewidentnie musiał włamać i proszę bardzo, jest topór. Zabieramy go. I jest, to jest chyba ojciec, jak się nie mylę. Ofiara zapędzona w róg. Rana kłuta gardła. Brak innych ran. Brak odcisków butów we krwi. Brak śladów walki. Coś mi się wydaje, że tutaj będą nożyczki. Właśnie. Przewrócony kubek. Rozsypane przybory. Coś wzięte w pośpiechu. Długopis, ołówek, nożyczki, otwierasz do listów, linijka. Nożyczki. Przewrócone, okej.
To jest chyba ojciec Ethana, jak się nie mylę. Czyli ktoś się z nim bił. Ciekawe, czy Travis, czy dziadek. Pamiętajcie, że jeszcze w tym momencie Travis żyje, tak jakby w tym momencie fabularnym. Bo nie da się tam dostać dalszej części tego. I zobaczmy, czy to już wszystko, czy może jeszcze coś będzie nam potrzebne. No chyba wszystko. Zobaczmy, kolejne 4 punkty lecą. Gdzie ulatujecie? Trzeci jakiś poza. Tak, aż 3 lecą poza i jeden tutaj będzie w środku. Okej, widzę, gdzie mniej więcej poleciały. Tutaj mamy kogoś, kto przyszedł. Chyba to jest Travis, jak się nie mylę. Travis z siekierą. A ten nożyczkami. Żeby on sam się zabił? W sensie tak to wygląda trochę. Jakby ten ojciec sam się zabił. No nie wiem, zobaczymy zaraz. Pamiętajcie, że Travis go gonił, tak? W sensie on szukał matki. Może odkrył, co on zrobił z matką jego. No proszę bardzo, to jest jeszcze coś, czego nie odkryłem wcześniej. W sensie takie miejsce tutaj. Tak, gdzie jest trzecie? Czekajcie, bo gdzieś tutaj też poleciało trzecie, tak? Ja mam takie wrażenie. Chwileczkę, zaraz je na pewno znajdziemy. Może jest gdzieś w tę stronę. A tam jest, przepraszam, zobaczcie, widzicie, jest tutaj. Myślę, że to ogólnie nie jest nic problematyczne. O, patrzcie, on czekał na Travisa, nie? I on chciał go już zabić, żeby nie ścigał Ethana, czyli ojciec jako jedyny został przy zmysłach w miarę. Czy musiał go chyba ten Travis zaskoczyć, na to by wychodziło. Ogólnie tutaj chronologia jest prosta, no raczej nie będzie żadnej zmiany tej kwestii chronologii. Tak i Travis to ewidentnie wyważył drzwi.
Gdzie moja matka? Czemu stoisz uśpionemu na drodze?
Zdarzył się wypadek, Travis. Odłóż siekierę.
Wypadek.
Nie chciałem jej skrzywdzić. Nie byłem sobą. Nikt z nas nie jest, odkąd Ethan znalazł ten pokój.
Gdzie Ethan do jasnej cholery? Mów!
Dobrze, już dobrze. Chcę spalić pokój Van de Griffa. Słuchaj, Travis, po prostu zostaw mnie!
Okej, czyli wiemy, gdzie będziemy chcieli szukać Ethana.
Jezu Chryste.
Uśpiony wybiera nosicieli. Wiedziałeś o tym? By spełniali jego życzenia. Wybrał mamę, wybrał mnie.
Synu, nie chcę cię skrzywdzić.
Myślisz, że ocalą ci nożyczki?
Tak.
Mogło być inaczej. Mogłeś pomóc uśpionemu. Pomóc nam. Ale mama ma rację. Jesteś tchórzem. I wkrótce znów spotkasz się z Ethanem.
Pogrzańcy. Ostry syf się to ewidentnie stworzył. I teraz to oczywiście wszystko wróci, wiecie, jak zwykle będzie ta jedna jeszcze dodatkowa scenka chyba. No właśnie, tak jak myślałem. Chciałem zapytać, czy przypadkiem nie było tutaj nawiązania do lśnienia? Z tymi drzwiami na przykład i z tą siekierą. Możliwe. Okej, trzeba wyjść aż stąd daleko gdzieś. Lecimy zatem, póki mamy czas i możliwość. Wow, to wleciało tam do środka. Czyżbym może teraz mógł to otworzyć? To by było fajne. Zobaczcie, jakby dopiero teraz będziemy mogli tam wejść. Tak mi się wydaje, że rzeczywiście są drzwi otwarte w tej wizji teraz. To są jakieś maszyny, ja chcę najpierw wejść jeszcze w inne miejsca, z ciekawości czystej. Tu jest po prostu u góry piętro, które jest totalnie puste. Dobra, w takim razie schodzimy na dół. Zobaczcie, tam jest przejście z drugiej strony. Czyżby to oznaczało, że jednak winda wcale nie jest dalszą częścią? Czyżby winda oznaczała, że ona jest jakimś dodatkiem?
Ty go przywołałeś, nie ja.
Travis, możemy się go pozbyć. Wiem dokładnie, z czym mamy do czynienia. Tylko musisz przestać go słuchać.
No to już tak naprawdę Ethan mógł być martwy. Ja jestem w szoku, że...
Ten cały uśpiony żywił się nimi, ich nienawiścią, ich nieufnością. Ojciec Ethana sądził, że samobójstwo nie zaspokoi tej istoty, ale zaspokoiło. Czułem, jak to coś siedzi tam, niczym tłusta żaba i trawi.
Trawi niczym Travis. Tak, czyli ewidentnie tam jest dalsze przejście, bo widzieliście, tam są z drugiej strony drzwi, więc ja w takim razie, moi drodzy, wracam do windy. Gdyż, jak się okazuje, nie jest to dalsza część, a jakiś dodatek, coś tam będzie może u góry, więc znowu będziemy musieli przejechać niestety. Muszę przyznać, że ta fabuła robi się coraz bardziej pogrzana i cały czas mnie zastanawia, czym jest ten gość i w ogóle te wszystkie dodatki, które tutaj są, tak jak mówię, ten kosmos, ten Cthulhu, tak, czy też, jak on się nazywał? Ilach, nie pamiętam teraz, jak się dokładnie nazywał. To jest mega ciekawe, w sensie to wszystko są opowieści Ethana i jak one w ogóle oddziałują, tak, na świat rzeczywisty. Czy są opowieści, które przeczytali tej... Kim jest w ogóle narrator, tak? Teoretycznie jest nami, ale Jak nie mamy doświadczenia. Nie wiem, ale szczerze mówiąc mega mnie to jara, dlatego że to jest... Osobiście gdyby to była gra o Cthulhu, to byłbym zachwycony. Uważam, że bardzo dobrze jest ona zrobiona, może mogła być właśnie taką detektywistyczną rzeczą na temat Cthulhu, tylko że no liniową, znaczy w miarę liniową, tak, ale wciąż detektywistyczną. Zobaczcie, możemy wrócić aż tutaj. Okej. Czyżby to oznaczało, że będziemy mogli wrócić na przykład do jakichś sekretów, gdybyśmy chcieli? Jestem ciekaw, czy coś na przykład jest w domu nowego. Bo to nie jest sposób, w jaki tutaj się dostał ten Travis, tak? Więc po prostu z ciekawości chciałbym się wrócić, zobaczyć. To czytaj. Ale tutaj nic chyba nowego nie ma w takim razie. Okej, czyli straciłem chyba trochę czasu po prostu na tym. Bez sensu. No cały czas mam wrażenie, że coś jest, ale to jest chyba pusty pokój. Gdzie tam wydaje mi się, jakby była jakaś noga albo ręka albo coś. Dobra, nie, nieważne, okej. Jeśli tutaj nic więcej nie ma, to szkoda. Zobaczmy tutaj. No nie, to już widzieliśmy na pewno. Podoba mi się, jak wewnątrz budynku, jak zupełnie ten wiatr jest wytłumiony, tak? Natomiast no nie wiem do końca co to ma robić, w sensie do czego ma to doprowadzić. Chyba właśnie do tego, żebyśmy mogli się ewentualnie wrócić, tak? Jakbyśmy czegoś nie odkryli, jakbyśmy chcieli gdzieś jeszcze dalej pójść. Właśnie, czy ja w tamtym domku byłem? Czekajcie, właśnie. Mam wrażenie, że w tym domku nie byłem. I go nawet nie sprawdziłem, więc jeszcze pójdźmy tutaj. Przepraszam, że tak się kręcę, jak nie powiem co gdzie, ale po prostu jestem mega ciekaw tego świata i chcę jak najwięcej odkryć w nim. Tak, ewidentnie nas nie było. Czytaj. Wzywam pozbawionego kości, istotę otchłani, niszczyciela statków, tego, przed którym drży wiatr. Wysłuchaj mnie. Wielki książę Fokalorze, pragnę zawrzeć z tobą pakt, by ochronić swoją własność i pokrzyżować plany moich wrogów. Użyj drzwi zamętu, aby zmącić ich spojrzenie. Ukryj ścieżkę pod osłoną fałszu i podstępu. Przepuść jedynie tych, którzy dostrzegą prawdziwe wnętrze. Aglon, Tetragram, Vajon, Stimulamaton, Esfares, Tetragamaton, Oliaram, Irion, Esition, Existion, Eriona, Onera, Orazim, Mozm, Messias, Soter, Emanuel, Sabaoth, Adonai, Te adro et te invico. Amen. Zakładam, że duża część tych rzeczy to jest po prostu łacina tej kartki, w sensie, że tam było dużo po łacinie napisane i ja po prostu pokaleczyłem strasznie, ale wybaczcie, jeśli tak się właśnie stało. Zobaczcie, są dwa przejścia, tak? Jest na dole i na górze. Mamy taki balkon, który możemy sobie zrobić jakiś piękny screen. Ej, szczerze mówiąc, to jest piękny screen. Jakkolwiek ta gra może kogoś przyprawić od reszty, no to to jest piękny screen. Widzicie, tam render distance nie jest aż taki duży. No ale to ma sens, tak? Bo inaczej by ta gra po prostu umierała, nawet na moim komputerze.
Zobaczmy. Oj, co? Oho, chyba wiem, co trzeba tutaj zrobić. Okej, widzicie? Chodzi o to, aby pokazać prawdziwe wnętrze, zobaczcie. Chyba to musimy zapamiętać, jak się... Może nie musimy zapamiętać tego, jak wygląda dom. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Wejdźmy tędy. Po wejściu są schody. Ja można zmienić pokój, tak? Tutaj było... O kurczę, dobra, to jest chyba zagadka związana z głównym domem. Tak, to jest ten główny dom, okej. Czekajcie, tutaj był, na pewno była ta jadalnia, widzicie? To jest prawidłowo. Tutaj, kurczę, nie pamiętam, co było. Chyba to było. Tak. Widzicie? Trzeba było zapamiętać całe to mieszkanie. Kurczę, nie jestem pewien, czy... Wydaje mi się, że było to, ale nie jestem pewien, tak jak mówię. A tutaj... Dobre pytanie. Kurczę, trzeba byłoby zapamiętać wszystko. Tak dosłownie. Ojejku, nie pamiętam tego dokładnie. Nie. Okej, tu zrobiłem dobrze. Dobra, czyli mamy to ogarnięte, tu mamy ogarnięte. Chyba jak za pierwszym razem się pomylimy, to nas cofa do tego miejsca, w którym to powinno być, jak widzicie. Okej. Teraz tak, tutaj co można mieć? Wydaje mi się, że to jest prawidłowe. Nie. Okej, i teraz jestem w zupełnie innym miejscu. A, i zobaczcie, teraz gdzie nie pójdę, jak wrócę do początku. Okej, to jest mega fajne, mnie się to mega podoba. Może się raz pomylić, ale to tyle. Dobra, to jest zarąbiste, ja się cieszę, że ja tutaj przyszedłem jednak ostatecznie. To było na pewno to. Tutaj była jadalnia. Tak. Tutaj było to chyba, tak. Tutaj u góry był... Kurczę, już teraz nie pamiętam, który. Chyba tak, ten pokój, dobra. Staram się tak pod kątem do niego spojrzeć, bo zawsze tak jakoś to kojarzę łatwiej. Wydaje mi się, że to? Nie. To było... O Jezu, dobra, drugi raz tego samego pokoju użyłem, jestem głupi w ogóle, totalnie. W takim razie musi to być... To. Dokładnie, dobra. Już powoli zaczynam ogarniać, nie? I tutaj raczej na pewno tego nie było. Tu mogło być... Wydaje mi się, że to. Dokładnie. Idąc dalej w tę stronę było... Kurde, to jest pytanie.
Chyba to. Tak, dobra. I tę część mamy zrobioną. Ale się zajarałem naprawdę mega. Tutaj wydaje mi się, że to może być ten pokój. Bo te schody to są zupełnie inne schody. To w ogóle tego nie kojarzę. Czy to może być? Jedynie to by mi pasowało. Czy mam rację? Nie. No i wracamy znowu, okej. Odkładamy. Jeszcze raz to samo. Dobra, ale już zaczynam coraz więcej pamiętać. Tutaj to, tak. Tutaj jest to. Tutaj to. To już będzie coraz, moi drodzy, szybciej szło. Ale jestem mega zajarany, że to akurat zauważyłem. Tak, pyk. Tutaj był ten pokój. Tutaj było to. Tutaj były schody. Tak. A tutaj to jest wyjście ze schodów, więc nie, to też odpada, więc to musi być. Tak, czyli to był korytarz. O, nawet nie pamiętałem o tym, jak widzicie. To nie. Dobra, to jest jakby, mamy spośród trzech, już wiemy, że tylko jedno pasuje, tak? Bo pozostałe dwa mamy użyte. Tutaj jest... Wydaje mi się, że to nie będzie to. To będzie raczej... Że nie wiem, czy tego już nie użyłem. Dobra, na razie pójdźmy na górę. Chciałem jeszcze na górze coś zrobić. Właśnie, bo wiem, co jest tutaj na pewno. Tutaj już wiem, pamiętam, który pokój jest użyty. Na pewno to jest ten. Więc jakby chyba pozostają nam tylko ostatnie drzwi już teraz. Są te tutaj. I wydaje mi się, że to będzie... To nie jest to, ale... Dobra, zaryzykuję. A jednak, okej. <gasps> Patrzcie. Weźmy do jakiegoś laboratorium. O kurwa. No to ja jestem w szoku, nie? Ale jaja. To jest jakaś alchemia dosłownie. Mamy jakąś czaszkę, głowę człowieka. Mamy jakiś płód, chociaż nie wiem, czy one wyglądają skamieniały. Mamy tutaj chyba jakiś Necronomicon, więc przeczytajmy go. A nie, przepraszam, to nie jest Necronomicon, tylko to jest kartka akurat od tego. Od Ethana. W starym domu mieszkał niegdyś czarownik, który przyrządzał mikstury pozwalające mu widzieć przyszłość. Pewnego dnia przyszli do niego mieszkańcy wioski i zażądali, by podzielił się z nimi miksturami. Też chcemy zobaczyć przyszłość, powiedzieli. Czarownik jednak odmówił. Mieszkańców wioski bardzo to rozzłościło, więc spalili dom czarownika, lecz on wiedział, że tak się stanie. Wcześniej rzucił zaklęcie na pokój z miksturami. Choć dom się spalił, pokój pozostał nienaruszony. Mieszkańcy wioski czekali, ale czarownik nie wyszedł.
Co tak stoisz? Szpiegujesz mnie?
Nie.
Jasne. Na czym dokładnie polega twój problem?
Na niczym.
Przestań zostawiać wszędzie te swoje głupie kartki, tylko ludzi straszysz.
Okej. Jak widzicie, znaleźliśmy kolejną rzecz. Kolejny fragment. I zobaczcie, to jest po prostu destylarnia, tak? W sensie on sobie zrobił z destylarni takie miejsce. Tutaj mamy kolejną kartkę z gazety. Wybaczcie, że znowu tak mało zrobiliśmy tak w tym odcinku, ale mega mnie zajarała ta zagadka. Nielegalna bimbrownia w płomieniach. Daniel Josephson, tak. Hrabstwo Bayfield. Walcząc z pożarem lasu niedaleko Old Ogden Road, ochotnicza straż pożarna z Ashland odkryła destylarnię bimbru. W ogóle to jest prawdopodobnie, czy to są prawdopodobnie czasy prohibicji, czyli zakaz jakiegokolwiek alkoholu, więc wtedy bimbrowni było bardzo dużo nielegalnych. Władze poinformowały, że na miejscu znajdował się piec na propan oraz 15-litrowy sagan ze stali nierdzewnej, w którym trzymany był zacier na whisky. Na podstawie wielkości destylarni szeryf hrabstwa Bayfield Hank Shuffle wnioskuje, że była ona częścią niewielkiej działalności, a nie wyklucza, że w hrabstwie mogą istnieć również inne destylarnie. Wybaczcie, moi drodzy, tam troszeczkę w pewnym momencie po prostu dźwięk mi wysiadł, więc wracamy jeszcze raz. Funkcjonariusze natknęli się na miejscu na 2 litry bimbru jabłkowego i niecałe 4 i dalej nic nie mogę zobaczyć, ponieważ jest po prostu kartka urwana. Chyba że tak to miało być w rzeczywistości. Czekajcie, zobaczmy. Czekajcie, może... Nie, okej. Postaram się to jakoś na szybko przetłumaczyć. Half gallon of niecałe 4 litry unflavored moonshine, przepraszam, ale nie wiem, co to jest moonshine, wybaczcie. Cydr jabłkowy oraz laski cynamonu były znalezione. O Jezu, steel, jak dobrze rozumiem, to jest bimbrownia, więc zostały znalezione obok bimbrowni. Przepraszam, to jest bardzo, bardzo szybkie tłumaczenie. Policja była w stanie... Nie była w stanie no nie oszacować. Policja nie była w stanie jakby dowiedzieć się, kto jest zarządcą destylarni, kto jest właścicielem destylarni. Szeryf Schaffel stwierdził, że prawdopodobnie niedopałek, czy szpet ewentualnie, niedopałek papierosa spowodował, że wszystko zajęło się ogniem na miejscu zdarzenia. Wybaczcie, to jest, tak jak mówię, bardzo, bardzo szybkie tłumaczenie. To jest tragedia po prostu. Dlaczego tutaj te polskie napisy są tak zrobione źle? Czy naprawdę angielskie aż tak mało zajmowały? No nie wiem. NASA wystrzeliła ATS-6. Associated Press. Canaveral, Floryda. NASA wystrzeliła dzisiaj z bazy na Florydzie satelitę, którego uważa się za pierwszego satelitę edukacyjnego. Dzięki niemu USA mają zyskać znaczną przewagę w dziedzinie technologii telekomunikacyjnej.
A tak, bo Stany Zjednoczone Ameryki, tak? Bo USA ma, w sumie tutaj w polskiej wersji USA ma, nie mają. W sensie jak są Stany Zjednoczone, to mają, a jak jest USA, to ma. Przynajmniej tak, i tak ja używałem tego, może ja się mylę. Znaczy jakby rozumiem, dlaczego jest tutaj mają, ale wydaje mi się, że jak jest USA, to ma. Bo jest jakby... Bo brzmi jak forma pojedyncza. Szóste urządzenie z serii Applications Technology Satellite będzie bezpośrednio nadawało programy edukacyjne w kilku innych państwach, m.in. w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie, Indiach i Australii. NASA twierdzi, że satelita pozostanie w ciągłym kontakcie z Ziemią przez co najmniej 5 lat. Dobrze, to zostało przeczytane. Tutaj mamy kartkę prawdopodobnie od Ethana. To jest wszystko i zobaczcie, jak ja mówiłem, to jest destylarnia po prostu. I patrzcie, gdzie wychodzimy. Widzicie, wychodzimy w tym domu, który już widzieliśmy, w którym byliśmy przed chwilą właśnie, w którym stwierdziłem, że te dziwne rzeczy się dzieją, w której były te rzeczy łaciną napisane i zobaczcie, że w ogóle zniknął ten stolik z tą kartką, czy krzesło, czy cokolwiek tutaj było. Więc fajne, ciekawe, bardzo ciekawe wręcz bym powiedział. Teraz natomiast idziemy, myślę, na dół. Jeszcze mamy parę minutek, więc dokończymy, ile się da z tego odcinka. To ja mówię, mega przepraszam, bo po prostu ostatnio mi się dzieją takie problemy głupie techniczne i tym razem z mojej winy, ponieważ ja kliknąłem przez przypadek 0, a 0 to jest u mnie wyciszenie mikrofonu, w sensie na numpadzie, więc tak. Typowy lipek. Ale dobrze, że się wróciłem, jak widać. Pytanie tylko, czy jakby to już było dostępne wcześniej, czy nie. Pewnie tak, zakładam, że raczej tak. Więc po prostu to jest moja głupota. Czy to już wszędzie byłem wokół? Chyba też mi się wydaje, że tak, bo jakby wszędzie, gdzie mogłem, to się dostałem. Jeszcze możemy ewentualnie zobaczyć, tak będziemy szli w tamtą lewą stronę, więc zobaczyć, gdzie będziemy mogli ten marmurowy coś, to marmurowe, znaczy to coś wyryte w skale, tak po prostu, bo to niekoniecznie musi być marmur, pewnie nie jest to marmur, za drogie by to było. Dobrze, wychodzimy. Halo, proszę mnie puścić. I, a tak, zapomniałem, że pod shiftem mam przecież sprint. I wracamy się, no bo nie mamy nic innego do roboty. W sensie wszystko, co mogliśmy, już zrobiliśmy. Wydaje mi się, że tamta rzecz jest zaraz pod nami już teraz. Tak, i to jak pójdziemy teraz w prawo, to powinniśmy się dostać do tego właśnie. Do tego czegoś, cokolwiek to jest. 901. Nie mam pojęcia, co to oznacza. To jest w ogóle coś ala, zobaczcie, jest tutaj jakby głowa orła. Nie, i nawet zobaczcie, jest takie jakby oko tutaj. Nawet jest w sumie to oko. Czyli tak to wygląda. Tutaj był jakiś orzeł, tylko... Co to za orzeł i czemu 1901? Może to są Niemcy właśnie, może gdzieś gramy w Niemczech, tak? Możliwe, no nie przeczę, bo tam część rzeczy, pamiętajcie, była po niemiecku. To jest ta tama, bardzo ładnie w ogóle wygląda. No i przechodzimy przez to miejsce, gdyż nie mamy nic innego. Podoba mi się, tak jak mówię, jak to jest gra dźwiękiem zrobiona. Bardzo, bardzo dobrze w mojej opinii. Myślę, że coś to jeszcze jest. Zobaczcie, można też spojrzeć przez każdą szybę, nie? Świetne. W sensie bardzo, bardzo lubię tego typu rzeczy.
Dobrze, i wychodzimy do jakiegoś kolejnego miejsca, gdzie mamy znowu taką, nie wiem, stróżówkę albo coś, w której znowu nie można wejść. Tutaj mamy przejście po prostu na drugą stronę. Jesteśmy po drugiej stronie rzeki. Z powrotem tutaj w sumie. Ciekawe. Naprawdę cały czas idziemy jedną linią, jakby na to nie spojrzeć, nie? W sensie, wiecie, byliśmy tam, o, bardzo, to już się wejść nie da, więc... Gdzie w takim razie mamy się udać? Czyżby właśnie gdzieś tutaj? Może i nie, a może mamy się zupełnie jeszcze gdzieś indziej udać. No bo ja nie mam szczerze mówiąc pomysłu. Ale pytanie jest jakie, no bo to jak widzicie jest cały czas tak samo. Wiecie co, to chyba nie ma większego znaczenia, znaczy ma to znaczenie, ale dla nas aktualnie nie ma, ponieważ zbliżamy się do końca odcinka, więc... Ja wam bardzo dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało, zostawcie suba, dajcie lajka, wpadnijcie na Discorda albo zostańcie patronami na Patronite, gdyż każda złotówka liczy się do rozwoju kanału. A już w kolejnym odcinku, nie wiem, spróbujemy zrobić coś jeszcze tutaj z tym, bo na razie no nic mi innego nie przychodzi do głowy, tak jakby te dwa są zablokowane, więc ten nie może też działać i coś to musiało spowodować. Chyba że spowodowało to coś na drugiej stronie. A może trzeba to jeszcze wejść właśnie do góry. Dobra, jeszcze wejdźmy do góry i najwyżej się spotkamy w kolejnym odcinku i tam będziemy coś próbowali wtedy zrobić. A jak widzicie, tutaj dosłownie nic nie ma. Dosłowne zero. Dobrze, więc tak jak mówię, widzimy się, moi drodzy, już za 2 dni w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i na razie.